Dziś prowincji świata.
Czy wiedziałeś, że większość nagrań śmiechu używanych na przykład w serialach komediowych zostało nagranych jeszcze w latach 50., co oznacza, że w zasadzie słuchasz śmiechu martwych ludzi? Oto kilka mrocznych faktów, po których nie będziesz mógł zasnąć. Leworęczni statystycznie umierają 3 lata wcześniej niż praworęczni. Nie do końca wiadomo, z czego wynika ta dysproporcja. Podczas procesu mumifikacji starożytni Egipcjanie usuwali mózg przez dziurkę w nosie. Na zboczach Mount Everest znajduje się ponad 200 ciał. Niektóre z nich są używane jako punkty orientacyjne dla wspinaczy.
Wybuchła wojna polsko-białoruska.
Słońce mogło właśnie zatrzymane taki
Dołączyła się do tego Ukraina. Białoruś miała wsparcie Rosji, ale małe. Rosja zdradziła Białoruś od tyłu. Podpisany pokój. Litwa wypowiedziała wojnę Łotwie. Litwa wygrała. Polska zmieniła się na czwartą Rzeczpospolitą. Możecie nawet sobie zobaczyć, jak to w prawym dolnym rogu. A tu widać całą Brazylię. Brazylia wypowiedziała wojnę, jak to się nazywa, bo zapomniałem, dla Paragwaju. Oto tło to Paragwaj, o tło. Ostatnie słowa Paragwaju lub mina. Papa. Oto Rusek zamienił się w Związek Radziecki bez Ukrainy, Białorusi. A tu reszta kraju tylko. O, i wpadłem na taki mały pomysł, żeby Mongolia dołączyła. O.
Tu Niemcy wypowiedziały wojnę. Czechom. Proste. Czechy obroniły się w Ostrawie i w Pradze. Czechy odbili Brno i Czeskie Budojowice, czy jak to tam. Czechy wykupiły dużo wojska od Słowacji, bo Słowacja miała dużo wojska od Ukrainy i Węgier, więc Czechy wykupiły od Słowacji wojska. I tak się to potoczyło. Kabum, bum, bum. A Polska skorzystała i się na dodatek zemściła za drugą wojnę światową. A Francja też dołączyła do wojny, bo też chce się zemścić za drugą wojnę światową. Podpisali pokój, jeszcze na dodatek Wielka Brytania pyknęła trochę. Kabum bum zrobili. Ej, to dajcie tu 20 łapek w górę, jeśli chcecie kolejną serię z prowincji świata Imperium Mapy, z tej o mapy. Chcecie? Nała.